Dla RTX-ów serii 3000 obniżenie temperatur na VRAMie poprzez zastosowanie Copper Moda jest dość popularną praktyką, zarówno na zagranicznym YouTubie, jak i na zagranicznych forach dyskusyjnych. Ale czy dla RX 580 taki zabieg również przyniesie zadowalające rezultaty?
Nie, nie wiem.
Na to pytanie zdołam odpowiedzieć właśnie tym filmem. Ja jestem Meny i zapraszam do oglądania. Dobra, ale czym właściwie jest ten Copper Mod? To jest nic innego jak zastąpienie fabrycznych termopadów na pamięciach taką oto miedzianą nakładką. W zależności od modelu karty graficznej i producenta ta nakładka może być grubsza. W moim przypadku dla RX 580 jest to akurat laserowo wycięta, dokładnie zaprojektowana płytka o grubości 1 mm. Czyli tyle, ile mają standardowe termopady. Aha, zapomniałem dodać, link do kupna takiej blaszki oczywiście znajdziecie w moim opisie. Chciałem tylko jeszcze nadmienić, że ta akurat blaszka, ten model pasuje do RX-ów 470, 480
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
oraz 570, 580 i 590. RTX 3000 nierzadko nagrzewały się w hotspotach czy chociażby na pamięciach do blisko 100 stopni Celsjusza. Co prawda mój RX580 od XFX takich temperatur nie osiąga, bo blisko 80 stopni, co i tak już jest dość dużą temperaturą. Ale postanowiłem przekonać się na własnej skórze, czy taki zabieg właśnie coś tutaj wskóra. Dobrze, ale jak do tego się zabrać? Oczywiście, tak jak widzicie na przebitkach, trzeba zdjąć stare termopady, które u mnie wyglądają jak wyglądają, zresztą sami widzicie. Musimy tak samo ten metalowy element ściągnąć z radiatora, ponieważ w innym przypadku stopa chłodzenia nie będzie nam dociskała do rdzenia graficznego i temperatury poszybują mocno w górę i cały eksperyment nie będzie miał po prostu sensu. Wszystkie elementy SMD wokół pamięci, wokół rdzenia trzeba zabezpieczyć taką tasiemką kaptonową, która zapobiegnie ewentualnym jakimś zwarciom miedzianej blaszki z tymi elementami i uszkodzenia naszej karty bezpowrotnie. Oczywiście same kości pamięci musimy nasmarować pastą termoprzewodzącą, następnie nałożyć tą nakładkę na pamięci. Od góry nakładki musimy również ją wysmarować dobrze pastą termoprzewodzącą i na to nałożyć już nasze oryginalne chłodzenie. I voilà, to jest praktycznie cały zabieg, który w przypadku RTX-ów 3000 robi robotę, bo potrafi obniżyć według doniesień właśnie z zagranicznych youtuberów, potrafi obniżyć temperatury od bliska 20 do ponad 40 stopni w dół. Ok, Mod zastosowany, ja już przetestowałem kartę, nagrzałem ją przez dość długi czas. O ile w przypadku RTX-ów serii 3000 to ma sens, oczywiście, bo to zbija potężnie temperatury, tak samo w przypadku RX-a 580, którego posiadam, tak, również to działa i obniżyło temperatury, jak zresztą sami widzieliście, o dość sporo. Czy warto się w to bawić, jeżeli chodzi o koszta? Jak najbardziej tak, ponieważ blaszka sama kosztuje grosze, a jeżeli nie chcecie jej kupować, to możecie zaprojektować ją sami, żeby oczywiście zredukować koszty. Wady takiej modyfikacji to oczywiście częściej niż wymiana termopadów musimy wymieniać na tej nakładce pastę z jednej i z drugiej strony, ponieważ tak samo jak na rdzeniu, ona będzie wysychać i termoprzewodnictwo takiego fikołka będzie po prostu coraz to niższe. Tak więc tego musimy pilnować. Plusy? Oczywiście ogrom. Od obniżenia temperatur poprzez zmniejszenie generowanego hałasu przez kartę graficzną. Plusów jest bardzo dużo i można byłoby tutaj wymieniać na okrągło. Mam nadzieję, że film był dla Was ciekawy, jakkolwiek, że Was choć troszeczkę zainteresował. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie łapeczkę w górę, zostawcie jakiś ślad po sobie w postaci komentarza, udostępnijcie ten film, jeżeli uważacie, że komuś może się przydać. I oczywiście wpadajcie na moje social media, na Instagrama, na Facebooka i nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału z aktywnym dzwoneczkiem. To tyle ode mnie, nie pozostało mi nic innego jak zaprosić Was do kolejnych filmów, które ukażą się już niedługo. Do zobaczenia, cześć!
Holding on to everything, holding on to hope. I've been told I love hard, loving like I do. Holding on to everything, holding on to hope.